Wspólnie ramię w ramię, niezależnie czy jest się zdrowym czy chorym, mieszkańcy gdańskiego Brzeźna mogli poczuć świąteczny klimat. W siedzibie Fundacji Sprawni Inaczej odbył się zimowy piknik. Była to okazja nie tylko na świąteczne zakupy, ale przede wszystkim na integrację.
Pisanie listu,
Do świętego Mikołaja.
śpiewanie kolęd czy wspólne tworzenie ozdób świątecznych w siedzibie Fundacji Sprawni Inaczej świąteczny klimat zawitał na dobre.
Impreza, która się odbywa co roku. Przychodzą na tą imprezę wolontariusze, przychodzą licznie mieszkańcy Gdańska. Jest, ma też charakter integracyjny.
To osoby z niepełnosprawnościami były tu gospodarzami, a gośćmi mieszkańcy Brzeźna, którzy tłumnie zawitali na pikniku. Każdy ramię w ramię, niezależnie od tego, czy jest chory, czy nie, integrował się, tym samym przełamując bariery dotyczące osób niepełnosprawnych.
Przyszedłem z synem, Oskarem, niepełnosprawnym chłopakiem na wózku. On jakby ma wielką potrzebę takich więzi międzyludzkich, którą trudno mu realizować, trudniej niż zwykłym ludziom, tak? I dla niego to jest też bardzo ważne. Jak się dowiedział, że tutaj jest impreza, to od razu tam wstał bardzo wcześnie <laughs> dzisiaj rano i nas przegonił, żebyśmy tutaj przyszli. Tak.
Tutaj ta, ten podział, strach i takie różne powody, dla których boimy się osób niepełnosprawnych, zanikają.
A to już ceramika, pieczołowicie przygotowywana przez uczestników warsztatów terapii zajęciowej przez ostatnie miesiące.
Nie jest trudne. W miarę fachową osobą jestem, która potrafi różne rzeczy robić.
Choinkę robiłam z ceramiki, z gliny, gliny. Z kulek, z kulek to się robi.
Kupiliśmy choinkę i zakupiliśmy magnesy. Zrobiliśmy w sumie takie zapasy prezentów na święta dla naszych bliskich i znajomych. No, uważamy, że warto zdecydowanie wspierać warsztaty. Zresztą znamy oboje część uczestników stąd i są to super osoby, których działalność, pracę chcemy wspierać.
Prace podopiecznych można kupować przez cały rok, a pieniądze z ich zakupu zostaną przeznaczone na działalność fundacji.